Siema, witamy Was. Jesteśmy na serwerze DeepCraft. Yy, są z nami Patwol, Profilip Pro
Siema!
Siema.
i Goru jeden dwa dwa jeden.
Siema.
Dziś pragniemy Was oprowadzić po serwerze DeepCraft. No to chłopaki, kto was, yy, kto chce z Was opisywać różne budowle?
Ja nie.
No to możemy,
Ja...
Mm, ja to nie znam wszystkich,
Ja mogę...
no to możemy iść na początek do klubu nocnego, co?
bo ja tu gram od dwóch dni, jak coś.
No to kto opisze klub nocny? Tam się nie zna na tym, ale dobra.
Filip, no bo on tu gra najdłużej.
Tutaj. O ćwieku idzie.
Czekaj, tu jest dom Delsmosa.
Jacyś, jacyś gracze.
Tam dalej.
Czyku.
O admin.
Czekajcie, czekajcie za kamerzystą. Tak, tu mamy dom moderatora Delsmosa. Tam wcześniej mieliśmy domy adminów.
A tu jest dom Geo.
Na tym domu piszę dom admin, dom Delo.
No.
Dobra, to jest dom Delo. To jest dom Delsmosa. Oczywiście Delsmos jest moderatorem. Delo jest adminem. Nie wiem, gdzie reszta adminów ma chatki. Wiem, gdzie jeszcze ma jeszcze jeden admin, Rekon. No to idziemy do klubu nocnego, ok?
Tutaj tu jest klub nocny oraz takie sklepiki. Można...
No to najpierw przejdźmy do sklepików. Są sklepiki Delsmosa. Wiecie, takie sklepiki ze, z, z tabliczkami nad skrzynkami. To jest taki standardowy plugin na każdy serwer.
Jakby ktoś nie wiedział.
No dobra, no to idziemy do y, Klub Nocny Bryza.
Nocna bryza.
Nie wiem dokładnie, kto jest twórcą tego klubu, może wy wiecie.
Nie.
Chyba Dello. Dello.
Ja nie.
Dobra. No i tutaj mamy, no, klub nocny. I tutaj jest sklepik z jedzeniem u adminów.
Tutaj jakieś
Są chlebki, są ryby.
y,
Chyba.
ryby i ugotowane ryby.
No właśnie.
Ten sklep jest pusty.
No to wchodzimy tutaj do góry.
Ten sklep jest pusty. A chleb kupiłem. Nie, ten sklep jest pusty.
Chyba, bo nie ma.
Czyli chyba
No i tutaj mamy pierwsze piętro. Tu nie wiem, jakieś baseny są.
do ceny?
Nie wiem. No, jacuzzi właśnie.
Jacuzzi!
Ja skorzystam.
Dobra,
Wiemy.
Wysikam się.
chodźcie chłopaki.
Muszę się wysikać.
Dobra.
Chodźcie, dobra, idziemy.
O fu.
Przede mną. A tu właśnie się czają admini. Tam właśnie Kamil Pirate poszedł. Teraz włączyłem ekwipunek.
Tu jakaś loża jest. Jest y, loża dla V I P-ów. Bo tutaj wisi instrument.
Właśnie. Jeszcze pokażemy wam yy, do, domy jeszcze innych adminów. I teraz może przejdźmy do yy, drugiego miasta. Do górnego miasta, co? Które dopiero dzisiaj powstało. Idziemy? No to idźcie przodem.
Mhm. Ja już biegnę.
Ku pamięci J J Jokerowi świecie.
Yy, w kogo walnąć łukiem?
Nie bij łukiem. Sadysta jeden.
dwadzieścia.
No to z miecza.
A tu jest jakaś fajna wieża. Ale mam lagi.
Mm, ja jej jeszcze nie widziałem.
Nie, przez to nagrywanie mam lagi. No i tu ogólnie są domki ludzi.
Jest górne miasto dla takich...
O, ogólnie nie.
To jest dom Kuliego, to jest dom Kuliego.
O właśnie, tutaj mamy mój domek. I to są moje sklepiki.
Ja, ja, ja mam, ja mam, ja mam z kulichrakiem.
To jest mój niedokończony dom. To jest mój niedokończony dom.
No i tutaj jest
Mój domek, mój domek, mój domek, mój domek.
Goru, pokaż, gdzie masz domek. Tu jest do, domek Gora.
Tutaj.
No to co, idziemy zobaczyć górne miasto.
A tu jest domek pan... Tak.
Świneczka. Świnka.
Ale ja mam z tobą domek, Kuba, przypowiedz.
No, Patul ma ze mną domek.
Uwaga, creeper.
No, chodź idź.
E, Creeper, ratujcie mnie.
Tuli, tuli.
Przytulę go!
Kolejny creeper.
Przytulę cię, przytulę.
Mm.
Creepery atakują. Dobra, idźcie, pokazujcie
Tuli.
Mięskiem.
ludziom.
Uwaga, następny creeper.
Kripuś kolejny.
Następny.
Ja go trzymam.
No, jak widzicie, creepery tutaj nie wybuchają.
Jeszcze dwa.
Oj, creeper.
Mm.
Ale jak się je zabije, to wylatuje proszek strzelniczy.
Trzeba, trzeba uważać.
Tulimy.
I teraz z gravelu wylatuje coś.
Tutaj ciemno jest, więc mm,
Uwaga, następny.
Tam gdzieś, tam gdzieś.
mogą ludzie nie widzieć.
Mm.
No tutaj ktoś wybudował domek sobie już na, yy, na górnym mieście.
Proszę, Filip, oddaj.
No i to jest taki mini park. Tak szczerze powiem, że mi się podoba. A wam?
Szczerze powiem, że to jest kraj
No, jest
Tutaj jakieś
handlowy.
piękny.
jest ładne.
Jest.
Ale mogli tu też taką fontanę.
Obsydianu jest do no.
Ale męski.
Ja się tu muszę wy wysikać, uwaga.
Męskie jacuzzi, tak? To chodźcie, wszyscy wchodzimy.
Nie. Włazimy.
Koń, ale tam jest już nasikane.
Aha.
Kuba, żółta woda.
To wolę nie wchodzić. Żółta woda.
Ja idę się umyć.
Dobra. No to może na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku pokażemy nasze
Czekaj, czekaj.
Dzień dobry, słyszałem, jestem wesoły
podwodne miasto.
Ej, czekaj, weź może jeszcze mój dom.
Romek i mam na przedmieściu domek.
Nie, dobra. Ustawcie się tutaj. No i właśnie w następnym odcinku pokażemy dom Filipa i podwodne miasto, które zbudowaliśmy. No to żegnamy się. Pa, pa.
Siema!
Nara.